Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien oraz Spell i witamy was w ETS-ku.
Spell.
Ja tu Spellowi odpaliłam tira i możesz sobie teraz jechać. Patrz, widzisz, tylko ja ci odpalę.
Boję się.
Tylko ja ci odpalę ten. Bo dlaczego my tu jesteśmy na tirze? Bo mówiłam, nie klikaj tego, nie klikaj tego, nie klikaj tego, bo to jest głupie.
Ja to wszystko super.
Czekaj, tego nie klikaj, tego klikaj.
Wum, wum, wum.
No, on tu będzie jechał tirem. Nie! No stój, Boziu, mój tir biedny.
No, dlatego ja nie pojedę.
Mój biedny, daj, przejmuję stery, bo ja tutaj
Ja najsuper pojechałem. Bardzo ładnie ściana patrzy na mnie.
bardzo ładnie nie mogę wyjechać, bo nic nie słyszę.
Ale powiedzmy, czemu tu jesteśmy.
No, dlaczego tu jesteśmy? Ja się teraz skupiam na jeździe.
Bo chcemy zrobić live'a.
Dawaj mi to, bo ja teraz nic nie słyszę.
Nie.
Zabieram mu słuchawki.
Nie.
<laughs> No, mów teraz, mów.
Bo ogólnie chcieliśmy was zaprosić na live'a o godzinie 20:15.
20:15.
Tak.
20:15, tak.
Tak. Z ETS-a i ja będę właśnie jechał.
I będzie on jechał, ale ja nie wiem, czy on będzie jechał moim Mercedesem, ponieważ
Najpiękniej będę jechał.
go właśnie zablokował i... Ej, no coś ty mu zrobił! Ale klakson działa. Syrena, pomocy!
No, ale w ogóle to serdecznie was zapraszamy.
Pomocy! Ej, on ma jakiś po prostu kompleks, wiesz, dlatego <laughs> stoi w kącie. No nie.
Zobaczył, jak jeżdżę, się zawstydził. Dobra, link macie w opisie.
Pomocy. Link macie w opisie, spelu jest u mnie. Ej, no coś mu zrobił! A poczekaj, no nie.
No i tak jest, zapraszamy was.
Zapraszamy.